W innym filmie mówiliśmy, co to są potęgi i mm, zajmowaliśmy się o potęgach, y, potęgami o wykładniku naturalnym, a teraz powiemy, co robimy, jeżeli w wykładniku znajduje się dowolna liczba całkowita, czyli na przykład jakaś ujemna. Przypominam, że wykładnik to jest ta liczba znajdująca się na górze i ona jest troszeczkę mniejsza i mówi nam, ile razy przez, mnożymy daną liczbę przez siebie. I co się dzieje, jeżeli w wykładniku jest liczba ujemna? Mianowicie minus w wykładniku odwraca podstawę, tak? Czyli jeżeli widzimy, że jest minus, to ten minus robi odwrotność podstawy. Tak, zwróćcie uwagę, że było minus b, teraz podstawa mi się odwraca i już mam b. Ok, zróbmy przykład. Mamy dwa do potęgi minus trzeciej. Czyli zgodnie z tą zasadą ten minus odwróci nam tą dwójkę. Odwrotnością dwójki jest jedna druga, czyli minus zużywa się tak jakby na odwrócenie tej, tej potęgi, tej podstawy, no i zostaje nam do potęgi trzeciej. Minusa już nie ma. Jedna druga do trzeciej to znaczy, że mam jedna druga razy jedna druga razy jedna druga.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.